No i to, o czym mówiliśmy. Ćwiczenia desantowe ciężko chorego psychicznie żydowskiego menela Cezarego Grabarczyka. Turlanie się z górki, desant. Tej pani się udało dzisiaj. No właśnie o tym wiadukcie mówiliśmy. Cezaremu Grabarczykowi podobno już taki pomysł świta. Strzeżcie się więc. Dalej pan motorniczy, czyli kamikadze z Danowskiej i Grabarczyka, czeka na ekipę remontową. Być może na dźwig. Jak widać po ścieżce, pacjenci już, pasażerowie są już przyzwyczajeni do desantu Grabarczyka. Ale to w sumie tylko z 5 metrów w dół. No i paranoik nie widzi u siebie problemów. Chamstwo Cezarego Grabarczyka jest legendarne, kiedy mówiliśmy o napadach na naszą redakcję, niewpuszczanie na konferencji, a spotkaliśmy się na forum gospodarczym Europa-Ukraina, Upaina w zasadzie. Cezary Grabarczyk skwitował to z chamskim uśmieszkiem, ale jakoś pan tu wszedł. No niekoniecznie. Niestety za dużo ośmiorniczek w diecie, ewentualnie coli, panie Grabarczyk, bo w tym roku pociotek z Danowskiej żydowskiej telewizji to a nas nie wpuścił. Jak wygląda desant Grabarczyka? Grabarczyk po chamsku to skwituje, a jednak się udało panu zejść.